Widzowie, a dzisiaj szybka pogawędka o, pogawędka o pewnej rzeczy. <laughs> Dobra, nie pytajcie ogólnie. Em, no to tak. Pierwsza rzecz to Blaze y, sprzedany. Mm, no, generalnie sprzedany jest, y, ponieważ ym, ponieważ e, zbieram na Dreama, czy no, zbieram na Dreama, czy w sensie już praktycznie skupiony, ale no, e, ale no, e, i, mm, i został sprzedany do e, K H T Koniara pięćdziesiąt do Sylwii, em, do Sylwii, mojej B F F. Em, I no i tak. E, I co jeszcze mogę powiedzieć? Osobiście jutro jadę pod jeszcze drugi konik i to wszystko. Bajo.